Już od sześciu lat mała miejscowość Ruczynów w województwie świętokrzyskim na jeden dzień staje się centrum polskich skoków narciarskich. A wszystko za sprawą Mateusza Seremaka, który pewnego dnia postanowił zbudować swoim dzieciom skocznię narciarską i dokonał tego w ogrodzie rodzinnej posesji, a także grupy InSJders, fanatyków skakania, którzy namówili Mateusza, by zorganizować u niego konkurs dla amatorów. Wraz z kamerą sport kropka p l udaliśmy się do Ruczynowa zobaczyć, jak wyglądała już szósta edycja tego turnieju.
To już szósta edycja e, skoków w Ruczynowie. Powiedz szczerze, czy jak budowałeś ten obiekt, o który się teraz upierasz, spodziewałeś się, że to się rozrośnie do aż takich rozmiarów?
Nie, kompletnie się z tego nie spodziewałem. Człowiek y, chciał coś zrobić dla dzieciaków, a w związku z tym, że jest trochę szalony, to, to, to było może łatwiej. E, nie spodziewałem się nigdy, chociaż e, nie trzeba było mnie długo namawiać, e, żeby zorganizować pierwszą edycję.
Gdy zaczynaliśmy, to mieliśmy miesiąc, bo tyle minęło, odkąd ja zadzwoniłem do e, Mateusza Seremaka i powiedziałem, masz, masz skocznię, ja mam pomysł, zróbmy zawody. I on powiedział, dobra, bo to jest Mateusz, bo on zawsze mówi dobra na wszystkie kretyńskie pomysły i za to go najbardziej kochamy.
Po drugiej edycji, jak oficjalnie powiedziałem publicznie przy, po zakończeniu zawodów, że w przyszłym roku zrobię wszystko, żeby ta skocznia była większa. No i na, następ, na następnych zawodach, po tych kilku dziesięciu, znaczy dziesięciu czy kilkunastu miesiącach, bo już teraz nie pamiętam, która edycja, bo nasz, nasze zawody są jakby ruchome w okresie letnim, no to na następne zawody skocznia była gotowa.
Myślę, że żeby zrozumieć, ile nas to kosztuje czasu, organizacji, pracy i przede wszystkim wysiłku, najlepiej powie mój głos, który pomału już tracę, najlepiej powie moja twarz, która wygląda na pewno nie telewizyjnie, więc podejmujecie wielkie ryzyko oglądając ten materiał.
No jakby to wyglądało, gdybyśmy tu to, to Dziękuję bardzo, bardzo wszystkim, wszystkim sponsorom, bo bez tych sponsorów też ta impreza by się nie udała.
To jest rok, bo za chwilę, gdy skończy się ta edycja, my usiądziemy i zrobimy szkic tego, jak chcemy, żeby skoki amatorów w Ruczynowie wyglądały w roku przyszłym.
To może jeszcze chwilkę zostać, to zapraszam, posłuchamy. My stwarzamy imprezę, której w zasadzie nie ma się co wstydzić, a ja uważam, że zresztą zauważyłem, że skoki organizowane przez na przykład P Z N zaczynają troszkę podglądać niektóre rozwiązania u nas. Kiedyś na zawodach typu Orlen nie mieli em, wyników na żywo, tak jak u nas, gdzie można sobie w każdej chwili sprawdzić na bieżąco, na, na które miejsce się zajmuje. E, a już nie mówiąc, że dekoracja na scenie to, to u nas jest, że tak powiem, od trzech lat, a niektórzy tego nie mają, na przykład w Zakopanem.
Marzy nam się telebim wielki, żeby ludzie oglądali to wszystko w przekazie na żywo. Marzy nam się trybuna po drugiej stronie skoczni, taka jak na siatkówce plażowej na przykład. Ja wierzę, że to jest możliwe, wiem, że rynek sponsorski nie jest łatwy, Ale mając te środki, mając zaufanie od naszych sponsorów, a, a, a je mamy, jesteśmy w stanie realizować te projekty. My tutaj nie zrobimy Zakopanego, nie zrobimy Wisły, ani Planicy, ani Iron Mountain, jeżeli kiedyś wróci do Pucharu Świata. My tutaj robimy Ruczynów i tutaj zawsze będzie przaśnie i zawsze zjecie tutaj pierogi. Natomiast chcemy, żeby droga, kolejka do pierogów się skróciła, żeby plastrony były coraz ładniejsze i to jest nasza, nasz sufit, do którego zmierzamy.
Przychodzisz na zawody, ty masz mieć kiełbaskę, chcesz sobie zjeść kieł-, kiełbaskę zjeść, to idziesz i, i kupujesz kiełbasę. No i tutaj tak jest, a, a to jest takie nie do końca oczywiste na naszych zawodach lokalnych.
Ja zawsze chciałem pojechać na skoki, którymi jaram się już dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć lat i parę razy już miałem bilety na puchar w Zakopanem, ale coś się wydarzyło, nie dojechałem, potem była pandemia, różne rzeczy się wydarzyły i w końcu sobie tak naprawdę myślałem, że a, zdążę pojechać, bo oni dobrze skaczą. No oni już dobrze nie skaczą, <laughs> więc teraz już mi się nie chce jechać. Więc to były pierwsze zawody, jakie widziałem w życiu i nie dość, że to były pierwsze zawody, to jeszcze zobaczyłem je P O V własnymi oczami, bo sam zostałem skoczkiem narciarskim i tutaj, w ruczynowskich annałach po wsze czasy, w księgach zapisane będzie moje nazwisko.
Ja ogólnie dzisiaj już się pakowałem po, po tych dwóch pierwszych skokach. Ja już byłem przekonany, że już przegrałem i już jest po mnie. A tu jednak się okazało, że jeszcze można sobie powalczyć w tych, tych play-offach. No i fajnie, no i fajna była zabawa i do końca się walczyło, także taka formuła walki to było coś, coś naprawdę super.
siedemdziesiąte miejsce miałem sześć metrów, życiowy rekord trzy i pół, wspaniale. Nie! trzy dwadzieścia pięć, przepraszam, już to dodałem dwadzieścia pięć centymetrów, to tak wędkarze dodają rybom. Teraz wiem, jak trudna jest to robota, ale już teraz jak ktoś będzie skakał, to będę mówił, co on robi, no co on robi, to, to, to nie tak.
Myślę, że wygrana jak wygrana, czy to by był brat, czy to, czy to ktoś inny. Zawsze trzeba dawać z siebie sto procent. Powiem tak, nie wiem, nie wiem, czy brat nie zrobił tego specjalnie, żebym ja wygrał. No, także to, to trzeba by było jego zapytać. Mój rekord życiowy to około sześćdziesięciu metrów, tak dokładnie nie, nie było to zmierzone, bo to było w Szczyrku na K siedemdziesiąt, także, także około sześćdziesięciu metrów.
Mhm. E, Widzimy się za rok w Ruczynowie? Podobało wam się?
Yy, oczywiście, oczywiście. Oczy-, w Ruczynowie i w Strachocinie. Zapraszamy na zawody do Strachociny, bo chcemy zorganizować e, zawody na Igelicie po raz pierwszy w historii u nas e, w Strachocinie na K trzydzieści.
Jak dla mnie to żaden inny konkurs nie ma prawa się z tym w ogóle równać, bo to jest naprawdę coś, coś zupełnie innego i tak powinny zawody wyglądać, tak jak tutaj.
Ale naprawdę wydawało mi się to dużo łatwiejsze samymi technikaliami, ile tutaj rzeczy z niuansów. Myślałem, że po prostu to jest tylko akt odwagi, że to są herosi, bo się nie boją. Ale naprawdę tutaj jest tak dużo detali po drodze, do których trzeba się skupić, jest to niesamowite i naprawdę szapoba chłopaki, ale no jesteśmy kolegami z jednej dyscypliny sportowej.